Siemanko.
No cześć.
Znowu zrobiliśmy parodię. Iu! Ijo, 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 ijo.
Jo, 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 jo. <laughs> Ale dobra, nie marujmy.
<laughs> Dobra, nie marnujmy czasu, bo czas to pieniądz, a my nie zarabiamy goldu. <laughs> Dobra, o czym dzisiaj porozmawiamy?
Dyskryminacji kobiet.
I o seksizmie. To jest to samo.
Seksizm. Właśnie.
To może, co to jest seksizm?
Co to jest seksizm?
To jest pogląd na to, że kobiety nie są równe mężczyznom, krótko mówiąc.
No właśnie, a dlaczego? Mamy XXI wiek.
<laughs> Rok.
Rok? XXI wiek, tak?
Tak.
Wszyscy mamy równouprawnienie, tak?
Jest tak, dokładnie.
No właśnie, więc czemu traktują nas tak faceci wszystkich? O, kobiety idą do garu, to my pójdziemy się lenić po pracy.
Nie.
Zdecydowanie nie.
Słyszałeś to? <laughs>
<laughs>
Nie, nie chodzi o to. Dobra, rozumiem, że facet po pracy jakiejś tam ciężkiej może być zmęczony, ale kurczę.
Ale też może trochę pomóc czasami, tak?
No, dobra, raz tam, dobra, kilka razy może tak zrobić, że naprawdę jest zmęczony, ale no kurde.
Ale chyba nie codziennie.
Żeby na drugi dzień mógł, nie wiem, coś zrobić od siebie. No ale dobra, nie zostawmy to. Nie podoba mi się podejście takie, że kobiety są słabsze.
No właśnie.
Ojejku, wszystkie kobiety są słabsze? No nie. Weź taka kulturystka ci podejdzie i co, słabsza jest?
No właśnie.
Silniejsza od niejednego faceta.
Nie, no chyba raczej nie. No chociaż jak przyjdzie taki pudzian, to będę miał problem.
<laughs> Mówimy o kobietach. Mówimy o kobietach.
<laughs> Dobra ci.
Nie podoba mi się też to, że na przykład jedzie kobieta autem, a jakiś facet se padnie. Ty, zaraz będzie wypadek, bo kobieta prowadzi.
No ja nie rozumiem, no. Albo tak samo na motorze. O, kobieta.
Dawka. <laughs> Dawka, dawka, dawka. Dawka to może być kokainy.
Dawca. I szybciej się rozbije, tak? To jest według mężczyzn sexy, ale i tak się rozbiją. Ale dlaczego?
No.
No, nie.
Dlaczego?
Tak nie ma. Faceci umie prowadzić, to dziewczyny też umie prowadzić i samochód, i motor, i wszystko.
No.
Po kolei.
Mamy szacunek do facetów, bo na przykład wykonują takie trudne prace, jak na przykład na kopalni, no kobieta tego nie wykona, bo nie może.
Na budowie.
Albo na budowie. Te dwa zawody są strasznie ciężkie i za to mam normalnie szacunek do facetów, bo kurde, tyle, tyle lat pracować.
Właśnie. A no, to musi być bardzo ciężkie.
Tak.
Ale na przykład facet nie pójdzie sobie pracować w kosmetyczce, nie pomaluje dziewczyny, ani nie zrobi jej paznokci, prawda?
Zaraz się spytam pierwszego lepszego, <laughs> czy zrobi mi paznokcie, bo akurat nie mam.
No właśnie.
No. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Coś chciałam powiedzieć. Że na przykład ostatnio czytałam, tak, czytałam i nie na bestach, żeby nie było, w jakimś artykule, że co do psychologów, to ludzie się na przykład wolą wypowiadać jakiejś kobiecie i też nie takiej młodej, tylko takiej z doświadczeniem.
Ogólnie.
Na przykład nie otworzą się przed mężczyzną, więc praca psychologa to też jest taki bardziej kobiecy zawód. Chociaż faceci są bardzo dobrzy psycholodzy i super.
No.
No i to jest chyba... I nie chcemy was tu zanudzać w ogóle, sorry Artur.
Tak, to była taka nasza opinia.
Nie mogłam.
Właśnie, nie ma kucyka, kurde, hejty na nią. Ale ja mam kucyk. Łapki w górę.
To powinno ci wystarczyć?
<laughs> I chciałybyśmy nawiązać do łapek w dół.
Może kiedy indziej. Co chcieliśmy nawiązać? No właśnie, co do łapek w dół?
Zauważyłyśmy ostatnio, że jest ich coraz więcej i to przy nowych filmikach.
Że ich jest coraz więcej.
I na przykład pierwsza łapka w dół pokazała się 5 minut od wrzucenia jakiegoś tam filmiku.
No właśnie, my teraz nie wiemy, no bo...
I to tego z nowszego, więc nie wiem za co, skoro było nawet HD. Wy to rozumiecie, myśmy zrobiły HD.
Zrobiło HD. To już się nam udało, już powoli jesteśmy blisko.
Tak, powoli jesteśmy <laughs> blisko.
No.
No ale naprawdę, dobra, szanuję, dajcie łapki w dół, bo coś było źle, ale napiszcie, co było źle, żebyśmy mogły to poprawić, nie?
No właśnie, i wtedy będą łapki w górę.
Żebyśmy były szczęśliwe. <laughs>
No właśnie. No, to my chyba dzisiaj raczej kończymy na dzisiaj.
Tak.
To co? Do jutra?
Tak.
A jak nie chcecie nas widzieć jutro, powiedzcie.
Aha. I tak będą chcieli.
I tak będziemy. <laughs>
<laughs> Nawet jak nas nie będziecie chcieli.
No.
W ogóle przepraszam chłopaka, który zrobi nam kanał, znaczy grafikę na kanał, że nie wysłałam ci zdjęć. Sorry, zapomniałyśmy zrobić.
Właśnie, jest nam bardzo smutno.
Bardzo nam przykro.
Z tego powodu.
Jeżeli to oglądasz, to przykro mi z tego powodu.
Wyłącz ten filmik. <laughs>
Dobra.
No, to na dzisiaj kończymy.
Tak.
To do następnego. Pa!